Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Jaskar i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w takim małym nowym cyklu, w którym to stwierdziłem, że raz na jakiś czas e, będziemy sobie ogrywać jedną gierkę, tak po prostu. Nie będą to serie, będą to gameplaye, takie poboczne, ponieważ żeby nam się nasze gry, dwie serie, Minecraft i Wiedźmin, nie znudziły w takim sensie, że mi się czasami nie chce po prostu i w nie grać, dlatego zrobimy sobie taki mały gameplay jakby z innej gierki, wiecie, raz na jakiś czas będzie inna gierka, czasami pojawi się ta sama. No i dzisiaj na pierwszy ogień idzie FIFA dziewiętnaście, raz na jakiś czas lubię sobie zagrać w taką fifkę. E, no i moja kariera menadżera <clears throat> z e, Arki Gdynia, tak więc, e, ponieważ jestem z Gdyni i jestem e, kibicem Arki, tak więc e, stwierdziłem, że polecimy sobie z taką karierą. Trochę już tutaj rozegrałem meczów, a dokładnie mamy grudzień. No i oczywiście będą skróty z tych meczów, akcji i w ogóle. E, gram na klasie światowej, jeśli chodzi o poziom, mogę wam nawet to pokazać, żeby potem nie było. E, klasa światowa, tak, wszystko jest, szybkie zmiany, tam po pięć minut bodajże. No i tak wygląda mój skład. E, trochę zmian jednak wprowadziłem, ponieważ e, formacja jest w ogóle nietypowa. E, formację ja sam sobie ułożyłem, ponieważ e, chciałem mieć S P O i mieć dwóch napastników, ale nie mogłem tego jakoś zmienić, więc stwierdziłem, że wezmę S P O i trzech napastników. E, I mam tutaj Kolewa, który był już w składzie, Jankowski też był w składzie, e, Zameldinow, który jest z Lecha Poznań. Ja go ściągnąłem za chyba milion, jakoś tak. E, oczywiście Wojtkowski z Wisły Kraków, również ściągnięty tam za siedemset tysięcy. E, Wejnowicz, który by the way jest aktualnie w Gdyni, najprawdopodobniej możliwe, modlę się o to, że wróci do Arki, bo jest to zawodnik naprawdę bardzo fajny, jeśli chodzi o środek pola. No, oczywiście Adam Deja, Helstrup, Magoma, e, Matynia, Hubert Matynia z Pogoni Szczecin oraz bodajże jego kolega klubowy Bartosz, e, nie pa-, on był chyba Łukasz Bartosz, czy jakoś tak, no nie pamiętam imienia przede wszystkim. Ma na nazwisko Bartosz. No i oczywiście, moi drodzy, e, wykorzystałem sobie z tych punktów FIFA Points, tak, e, czy jak to się tam nazywa, tych, e, co się zbiera po prostu punktów, na znalezienie super gwiazdy i mi znalazło bramkarza. E, jest to Niemiec, Meyer, który jak na razie jest spoko, nie powiem.
No ale się rozwija bardzo fajnie. No i kogo my tu jeszcze mamy? Posprzedawałem dość dużo zawodników, przede wszystkim kupiłem jeszcze na prawą pomoc Boltona, ale on jest kiczowa, no kijowy jest, mega kijowy, więc siedzi na rezerwach. A, tu są moi młodzie-, ci młodzieżowcy, tak? Tutaj Brazylijczyk, który wygląda jak Kinol, ale pięć gwiazdek sz-, tych sztuczek. No tutaj trzy na trzy, tak więc całkiem fajnie gra się tym składem, nie powiem. Moja szkółka się fajnie tak rozrasta, nie po-, też właśnie na to bardzo zwracam uwagę, ponieważ tu mam już dwóch, tak, co ma potencjał siedemdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu, siedemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu trzy. Całkiem fajnie to wygląda, nie powiem. No ale sytuacja w tabeli już zupełnie inaczej wygląda, tak? Na pierwszym miejscu jest Miedź Legnica. Wiadomo, to jest z zeszłego sezonu, jeszcze nie było nic zmieniane, tak więc Miedzi, Miedzi już nie ma u nas w Ekstraklasie, tak samo Zagłębia Sosnowiec, który zresztą jest na ostatnim miejscu. Ale no, Miedź jest na pierwszym, Jagiellonia drugi, Śląsk Wrocław trzecie, no i my jesteśmy jako Areczka czwarte. Lechia jest na ósmym, czyli nasz rywal, betonowo tak zwane. No i w sumie to tyle, tak więc co, no po wstępie dość długim sobie zaczniemy. Zagramy sobie derby Trójmiasta z Lechią Gdańsk. Oczywiście wy zobaczycie tego skrót. Tak więc proszę nie komentować tylko mojej gry, ponieważ, ponieważ nie chcę tego słuchać. <laughs> Nie no dobra. Lecimy, moi drodzy. Będzie bez komentarza standardowo. Stadion Energa w Gdańsku, czy nie pamiętam już jak się on tam nazywa. Ale lecimy. Już Paixão podanie na skrzydło. Wrzutka, ale to... Tutaj mamy Bartosza. Tutaj cyk, Wojtkowski do Jankowskiego. O Boże. Miał być fake shot, ale mamy bramkę, moi drodzy. Kolew strzela na jeden do zera już w jedenastej minucie. Po tak naprawdę bardzo szczęśliwym rykoszecie z obrońcy Lechii. No ale kogo to interesuje? jeden do zera. Do Matynia, Matynia wrzuca w pole karne, ale tutaj jest jeszcze Bartosz, ale wolę nim nie ude-, No i właśnie, ja chciałem do Wejnowicza, a on... Uuu! Uuu, to było całkiem niezłe, nie powiem.
Całkiem ciekawe, ale ona za bardzo do góry podchodziła. To było ciekawe uderzenie, nie powiem. Helstrup i na drugą stronę. Tynia, Wejnowicz, Kolew i długa piłka do Jankowskiego. Jankowski dotrzesz! Ajajaj, dobra, Kuciak był pierwszy. Dziękuję. Faul Hara na Haraslinie. No i będzie jeden jeden. A nie! Hehe. Meyer to obronił. Bardzo ładnie. Żółta kartka? A, Jakub, nie Łukasz. No to mamy już. Kuba Bartosz. Rzut rożny dla Lechii Gdańsk, ale od bramki Nalepa. Bardzo dobrze kryty przez naszych zawodników. Daleko wybijamy, nie ma sensu. Starałem się generalnie wykupywać takich zawodników e, młodych, e, powiedzmy perspektywicznych, na, jak na miano naszej ligi. Tak żeby było to w miarę odzwierciedlenie jak w rzeczywistości, że wiecie, nie, nie kupię sobie od razu jakiegoś kozaczka za dwa miliony, bo po prostu trzeba pamiętać, że są jeszcze inne koszta. No i kupowałem tak za pięćset, sześćset tysięcy, tak? Z nadzieją, że się kiedyś tam troszeczkę rozwiną. No i potem po prostu będzie z nich kozaczek. O, tutaj... Aj, kurde. Za słabo, Kolew. Za słabo. Deja, dasz radę. No i mamy koniec pierwszej połowy, moi drodzy. Arka Gdynia jak na razie prowadzi na wyjeździe z Lechią Gdańsk jeden do zera, ale nudny mecz, ponieważ mało takich sytuacji bramkowych. Ta bramka bardzo szczęśliwa, jeśli chodzi dla zawodników Arki. Tutaj ruletka, uderzony, ale prosto w Kuciaka i nie miałeś naprawy, tylko na ten dalszy, powiedzmy, słupek. Wrzutka na naszego Roska. I podanie prosto padło do Jankowskiego. Nie jest na spalonym, dlatego będzie dwa. Będzie dwa zero, jest dwa zero. Szczęśliwie też, ponieważ Kuciak mógł to na spokojnie wybronić. Bardzo ładnie, no. To podanie Kolewa prostopadłe. Przyjęcie Jankowskiego. Nie powiem, bardzo ładna akcja. I dwa zero dla Arki. W ogóle napiszcie mi w komentarzu, jaka jest na przykład wasza ulubiona drużyna z polskiej uuu, ligi. Kto to tak uderzył? Wolski, no kurde. Bardzo ładnie, nie powiem. E, jaka jest wasza ulubiona drużyna piłkarska z Ekstraklasy, bądź z innej ligi, jeżeli nie oglądacie Ekstraklasy?
Bo na pewno są takie osoby. Rzutka? Nie ma, dobra. E, bo na pewno są takie osoby, które, wiecie, no, Polska Liga dla nich nie będzie istnieć, ponieważ... Uuu, kurde, że to nie wpadło. Jakiś rykoszet tam musiał być chyba, co? No dobra, ale na pewno jakieś inne drużyny. No i oczywiście czy... trzy jeden. Wojt... Nie, nasz Rusek. Bardzo ładnie. Eee... No i czy gracie może w jakichś tam drużynach, nie? Bardzo chętnie sobie poczytam o tym. Ja mogę wam powiedzieć, że oczywiście kibicuję Arce. No i teraz uwaga, będą hejty, ponieważ Barcelona w La Lidze, w Premier League jest to Liverpool i Manchester City jeszcze zanim Manchester City zaczął wygrywać te swoje meczyki, wszystkie i mistrzostwa, więc spokojnie tutaj nie ma sezonowiec czy coś. Po prostu jakoś tak zawsze wolałem City od United. Nie wiem czemu. Ale no, jeśli chodzi o Premier League, to tak Liverpool na pewno. Z Bundesligi nienawidzę wręcz Bayernu. Nie cierpię tej drużyny, po prostu nie trawię jej. Wiecie jak to jest, że macie drużynę, co nie? O Jezu, tam miała być ruletka. No i teraz muszę wycofać, żeby... Eee, że widzicie, powiedzmy, drużynę, tak? Pięknie. I będzie. No i kuźwa dupa. E, że macie drużynę i po prostu, nie wiem, jakąś taką, tak, no nie lubicie ich, nie? Po prostu jakoś tak wam nie, nie przytrafia do gustu, no to tak mam z Bayernem. E, nie wiem, po prostu nie lubię. Mm, no, z Ligi Hiszpańskiej jeszcze bardzo lubię Deportivo Alavés, ale to już no można nazwać trochę sezonowcem ze względu na to, że klub mi zaimponował kilka lat temu jakoś. E, nie powiem dokładnie kiedy. No i chyba to tyle, powiem wam szczerze. No i teraz czekam na wasze odpowiedzi. Chętnie podyskutujemy z, z wami w komentarzach. I możecie też napisać, czy nie chcecie może po prostu więcej takich filmów z Fifki dziewiętnaście, może z jakiejś kariery, czy coś. Raz na jakiś czas. Ho, ho! No i cztery jeden, dziękuję bardzo, nasz Rusek kompletuje dublet, tak? Bo chyba hat-tricka nie, nie pamiętam w sumie. To co, Kolew, tak? Strzelił? Kto na dwa jeden, na dwa zero strzelił? Jankowski, no to dublet. Ale piłka nie do obrony. Chyba, no nie z tej perspektywy.
No daleko było mu sięgnąć Kuciakowi. Dublecik naszego Ruska i cztery do jednego. E, no i fajnie wygrywamy derby Trójmiasta w końcu. Szkoda, że to nie ma serio odzwierciedlenia w rzeczywistości. Ale no dobra, no nieważne. Wracając do naszego tematu, ja czekam na wasze komentarze i mam nadzieję, że e, podyskutujemy sobie. Możemy również podyskutować sobie o naszej e, lidze, o, no na różne tematy. Nie powiem. No i oczywiście, czy chcecie FIFA, no bo ja bardzo często gram w FIFA, jeśli o to chodzi. I mógłbym po prostu, wiecie, odpalić nagrywanie i sobie pograć. Czy z wami na przykład zagrać, o, jak ktoś gra na... Ja gram na P C, jeśli chodzi o to. O, mój padzik się odłączył. Więc jeśli o to chodzi, no to na spokojnie moglibyśmy sobie zagrać czy coś. E, Wejnowicz, Wejnowicz, no on jest na wypożyczeniu, więc my siłą rzeczy i tak nic nie zdziałamy. Janotę ja i tak chciałem sprzedać, Socha mi nie jest potrzebny. Mm. Czy ja mam lewego pomocnika? Chyba mam. Dancha na pewno możemy sprzedać, Maricia to już dawno chciałem sprzedać, Markus. Markus, Markus, Markus. Ze względu na to, że ty jesteś praktycznie... E, no jesteś naszym... naszą legendą. Więc negocjujmy z tobą kontrakt. Nie pamiętam, ile ty zarabiałeś teraz. Sobie zaraz zobaczymy. E, w jego klubie rotacyjne, sporadyczne występy weźmiemy. No bo co? No masz trzydzieści cztery lata, chłopie. trzy lata? Ale nie. Ja to na dwa. Na roczek to tak trochę słabo. Mm, no nie, no błagam cię, żadnej klauzuli. W FIFA to jest właśnie... Czy on chce mniej zarabiać? Spoko, trzymaj. E, co ja chciałem powiedzieć? O, tu mam... Fajnie, bo się zgodził Matynia na czteroletni kontrakt. To było naprawdę mega, bo teraz bardzo, ale to bardzo rzadko chcą czteroletni kontrakt. Tu trzy lata, trzy lata, trzy lata. Mam jednego lewego pomocnika, więc e, Tavares, on się fajnie rozwija. On naprawdę bardzo fajnie się rozwija i go możemy wsadzić raz na jakiś czas za Jankowskiego, żeby się rozruszał. E, dobra, moi kochani, tutaj nam się rozwija karierka. Mamy konferencję prasową z Lechem Poznań, z którym mamy zresztą zgodę. No wiadomo, Trójca, Lech Poznań, Cracovia i Jareczka.
Jak to tutaj wygląda, reczka, no dobra. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten format cyklu odcinka się wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górkę, łapkę w górkę, łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona drużyna oraz komu kibicujecie. Tak więc czekam na wasze komentarze, na waszą opinię, jeśli chodzi o jakieś tam e, odnośnie FIFA, czy chcecie więcej. Ja się z wami żegnam, dzięki, cześć, czołem, no i pa!